Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Testy, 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 testy. Dzisiaj będę testowała kolejny pochłaniacz. Nie wiem, jaki to będzie pochłaniacz, dowiem się zaraz po intro. Więc Krystian, dajesz intro.
Krystian dał intro, a ja nie wiem, to jest w jednej paczce, więc teraz musisz to odpakować.
Dwie rzeczy?
No właśnie, jest to trochę takie dziwne, więc odpakuj jedną rzecz z tych, wybierz jedną z nich.
Ej, dwie. Dobra.
Zrobimy jedną, a w następnym odcinku po prostu dam ci już tą drugą z tej pierwszej. A jeszcze tak, jeszcze tak dla tego, dla waszej informacji, dla nowych osób, to będzie dzisiaj w tym filmiku, a ja przeczytam to dokładnie i pokrótce wyjaśnię.
To będzie taki spoiler, tak? I tu.
Informacje z aukcji internetowej kiedyś dawaliśmy, robiliśmy takie, oglądaliśmy co było, ale tak, a więc teraz bardziej was zaangażujemy.
Ale... Ale takie nudne, każdy sobie może sam wejść.
Zobacz sobie, co jest w tej aukcji napisane po, po testu pochłaniaczu.
Bardziej była beka, jak ludzie tak frezują.
No tak. A więc link będzie w opisie. Test głośności przeprowadzimy na zasadzie takiego urządzenia jak decybelomierz. I też będziesz miała podgląd, może nie podgląd, raczej dla słuchowców. O, Edyto, jak to tam, co to jest, Edyta, w ogóle? To jest lampa, to nie jest, to jest w ogóle lampa, lampa, więc to osobno będzie. Będziesz miała z różnych mikrofonów, Krystian ci zrobi test głośności. To też jest lampa?
Co to jest lampa? Jakaś wielka.
No to Edyta, to, to w ogóle nie w tych testach.
To dawaj, dawaj pochłaniacz.
O kurde. Dobra, potem zobaczymy, czy jest instrukcja obsługi. A jak już nie mamy pochłaniacza, Edyta?
Dawaj kolejną paczkę. Jest pochłaniacz.
Sprawdzimy wagę. Zobaczymy cena V S jakość, to już my nie zobaczymy, ty porównasz, my zrobimy test, a ty sama ocenisz i napiszesz w komentarzu, czy jaka jest cena w stosunku do jakości. I chętnie przeczytamy komentarze. Zobaczymy wymiary.
Jest dobrze zapakowany. Dobrze.
Sprawdzimy moc pochłaniania.
Popatrz.
W sensie fajnie jakby było napisane na instrukcji, ale też tak sprawdzimy, sprawdzimy organoleptycznie na nasze odczucia, w naszych odczuciach.
Nie zawsze jest. O, kabel od razu sprawdźmy.
O kurde, zawiązałaś go, ale już widzę, że mało, ale dalej chyba jest w prądzie jeszcze. Legendarny tekst. To już on, on to już klasyka, legendarny tekst.
Ale, ale klasyk, nie? Klasyk. Krótki bardzo.
Będzie test żelem jak lożelem, rozumiem? Te trzy tipsy tutaj do tego posłużą. I sprawdzimy, czy jest woreczek, czy filtr.
Łap, łap, łap. Orientuj się. Filtr, już widzę, że jest filtr.
W grę, w grę wchodzi też... Jest instrukcja, widzę.
Jest. Ej, Przemku, my nie mieliśmy już czasem takiego pochłaniacza, bo bardzo podobny? Nie, takiego nie, bo te, ten um, spód... Nie pamiętam tego spodu. Ej, co to tu się stało? Co się tu stało?
Co to się... Jak to by źle złożyli jakby.
Co się tu stało?
Widzisz, patrz. Defekt przy składaniu.
Ty, to, to trzeba tu poprawić, bo tu wszystko wyjdzie stąd. Czy tak ma być?
No nie, no co ty. Jak to ma to?
Czekaj, czekaj, bo złamiesz, poczekaj. Ała, bo mi palec przycisnąłeś, ej!
Sorry.
Ała! Ała! Patrz.
Ajajaj. No.
Niebezpieczny jest. Odradzam.
Tu jest dobre.
Edyta, słabo mi.
Pokaż, leci ci krew?
<laughs> Nie, nie leci, tylko skurczy mi trochę.
Ale skórę se zdarłeś. Później, później ci jakiś plaster załatwię.
Po co? Jest tu lekarz na sali?
Po, widziałeś, jak ja to zrobiłam szybko i łatwo?
Nie mamy. Ta, popatrz, jak zniszczyłaś.
No trudno, ale przynajmniej mam skórę całą.
Patrz, co tu jest.
Kto to składał? Jakiś pijany człowiek?
A może tak to walnęło, że wiesz.
<laughs> Ale nie, no dobrze był.
Tymi nożyczkami, nowy ten.
No co mam zrobić, jak to tak po, poniszczyli tutaj przy składaniu?
Co ty robisz, Edyta?
<laughs> Co?
Wolę sobie palce uszkodzić, niż to tak zrobić.
Ej, nie, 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 Przemek, palce.
A to mocno mnie ugryzło, nie?
No.
Dobra.
Naprawiłeś?
Nie.
Tu też jest coś nie teges, popatrz. Wystaje. Tu nie?
No, na reklamację by trzeba było dać, tylko czekać znowu pół roku, pół miesiąca.
Tu jeszcze to nie wlazło. Dobrze, bo tu, tu jest ząbek. Widzisz?
No to trzeba byłoby odkręcić tu od dołu, tak profesjonalnie. I znowu to złożyć, Edyta. Teraz ty sobie rozwal palca jeszcze, no ta.
Ja to, ja to naprawia.
Ja już widzę te nożyczki wbite w twoja ręka.
Ja to naprawia. Dobra, strać to. Ale nie, bo jak to będzie miało wpływ na, na, na to, że wiesz, że będzie... Ej, może mniejsze nożyczki. Mniejsze nożyczki. O, dokładnie. To to wylazło znowu. I tu uważaj, bo ten cypel jest taki...
My jesteśmy sąsiedzi w naprawianiu, Edyta.
<laughs> To rozrzedzali całe.
Weź farba, pomalujemy to jeszcze, co? Weź lakier do paznokci.
Ej, to nie jest głupi pomysł, żeby to pozaklejać szkotem, żeby tam nie wyłaziło już nic, nie? Po bokach tu.
A tam nie ma wyłazić, Edyta, bo tu jest filtr z góry.
Ach, tu jest filtr.
Zobacz, co jest na instrukcji, żeby też dziewczynom pokazać, Edyta.
Dla zainteresowanych, jak sobie, ktoś sobie chce poczytać, to proszę bardzo, można zrobić pauzę, przeczytać jedną stronę, przeczytać drugą stronę.
Instrukcja jest.
Jest. No i że tu wy, wyciąga się filtr, tak?
Ty potrzebujesz jakieś informacje, czy nie?
Fajnie jest filtr, tu jest dobrze, o zobacz Przemek, jest tutaj dobrze zabezpieczony czymś, co nie przepuszcza. Mam nadzieję.
Czekaj, czekaj, ja widzę tutaj... Teraz mogę zawieść pewną część publiki, ponieważ oni nie lubią, kiedy się ściąga z nowego i to jest, to jest nierdzewka, to jest stal nierdzewna. Pamiętasz, jak była po niemiecku stal nierdzewna? Jaką gafę walnęliśmy kiedyś?
A, ta, no ale nie pamiętam jak.
Ale patrz, jak to jest fajne. Mm, to jest satisfying.
To jest jakbyś ściągała folię z ekranu.
Ale tu nie chcę, stąd, z tych tutaj, z tych rowków wyjść nie chcę. Zacząłeś, a teraz mi się nie chce tego kończyć. I co? A dobra, poszło jakoś.
Mój pochłaniacz czy twój pochłaniacz?
Ech. Tu mam, Przemku, spokojnie.
Masz?
Ja wiem, że ty się przyzwyczaiłeś, znaczy ja cię przyzwyczaiłam, że wszystkie śmieci ode mnie odbierasz, ale spokojnie, to na takie mniejsze mam. Dobra, fajnie, fajnie to wygląda. Wiatraczek tak też wygląda porządnie.
Masz duże dziury już w końcu.
No, to jest super dla mnie.
Tyle razy chciałaś i ci spełniłem twoje marzenie.
Czekaj, w dobrą stronę to wkładam, nie? Tak. Miejmy nadzieję, że to będzie działać. I faktycznie cała powierzchnia będzie zbierała, bo tu nie ma dziury tylko na, na część, nie?
Ale od dołu też nie ma?
Nie, nie, właśnie nie ma.
A.
Tak jak w jednym, tam był taki podobny pochłaniacz, że tylko tu była dziura, że tylko tu z tego kółka zbierał, a tutaj mam nadzieję, że z większej powierzchni będzie zbierać. Jest taka dookoła gąbeczka, która też powinna jakoś tam zabezpieczać te, żeby dołem wszystko nie wychodziło.
Dobra, teraz zważmy go może.
Możemy go zważyć chętnie.
Ale nie ugotujmy. Nie, jak się mówi? Ważyć? Też się mówi ważyć po polsku?
No tak. Zmierzyć jego wagę.
Zmierzyć jego wagę.
No. zero i mamy teraz sześćset czterdzieści siedem.
sześćset czterdzieści siedem gramów. Trochę ponad pół kilograma, tak?
Gdzie jest wejście na... Tutaj. Tu jest wejście na kabelek. Cyk.
A u mnie cyk, a u mnie pyk.
Cyk.
Znasz tę piosenkę?
Pyk. I nie ma pokry... Ej, co to? Już to pobrudziłam? Już to popsułam? Tu? Czy to tak było?
Co ty gadasz?
Przynieś no cleaner. Czy to jest brudne, czy to jest zjechane? I tam jest wacik jeden. Podaj też wacik jeden. I ciekawe, czy się rozpuści ten plastik. Ej, patrz, jak to brzydko teraz wygląda.
Ej, nie robiliśmy testu acetonu albo testu cleanera.
Hmm. Dobra, brudne tylko na szczęście.
W jakimś odcinku może zrobimy taki combo test. Czy się zepsuje powierzchnia tego pochłaniacza?
Dobra. No jest trochę taki brudnawy, no ale to wystarczy przetrzeć cleanerem i spoko.
Ale on jest nowy, Edyta, on powinien być, tu jest pięknie zabezpieczona, tu już nie.
No ale popatrz, folia dalej wystaje, nie chce mi się tego wyciągać.
Dobra.
Dobra.
Gdzie to wyciąg to? Kurde, to jest tak ciężkie?
To cicho, zrobimy test głośności.
Dobra.
Chwila ciszy. Jest z niecałych czterdziestu pięciu startujemy. Nie ma żadnej mocy, tylko od razu on-off. Tak jak tutaj jest pokazane, tak on-off. Cyk, cyk. Dobra.
No tak standard, nie? I chciałam jeszcze zobaczyć, nóżki są, co jest nie tak, nie takie oczywiste, nie każdy mają pochłaniacze. Nóżki są, tylko są z takiej pianki mięciutkiej. O, i się trochę ślizgają, więc damy tutaj czarną płachtę prawdy pod to.
Czarna płachta prawdy jest, a jak jest czarna płachta prawdy jest, to każdy nasz stały widz wie, że zaraz wejdzie kto?
Czarny pan prawdy.
Władca czarnej płachty prawdy albo pan i władca czarnej płachty prawdy. I on wchodzi. Nie sprawdziliśmy, ile watów pobiera, jeżeli włączysz. Pokażesz ile?
No mogę.
Pokazuję. A włącz tamto? Włącz.
Nie mogę, bo nie ma frezu.
Aha, nie pokazuje.
No to dobra, no trudno. No Przemku, po, po, ty, ty, nieporządek robisz mi tutaj.
No teraz tak to ładnie nie stoi.
No co zrobisz, no?
No krótki kabel, Edyta.
No krótki, no to co zrobisz?
Zobacz, czy jest w prądzie. <laughs> Legendarny tekst użyty. Drugi raz.
W każdym odcinku to będziesz. Dobra, tam to zostaw. Okej, czy tu wszystko ogarnęliśmy? Teraz już na stole jest stabilny, bo jest na takiej macie, tak? Która nie ma poślizgu, więc tutaj jest stabilny. Będzie mi się lepiej pracowało, bo wolę chyba bardziej takie płaskie niż te wypukłe, tak, że w dół. Na płasko, równolegle ze stołem niż takie zjazdy w dół. Tak chyba ja tak bardziej wolę. Więc co, lecimy.
Zaczynamy!
Czarne rękawiczki prawdy i lecimy z tym koksem. Tak sobie obczyszczam, bo zauważyłam jakieś pyłki. No to tutaj ma być test, wiecie, taki wiarygodny, a już, już coś widzę, więc już tak na czysto, czysto popracujemy. Będzie,
Czarna płachta, czarna płachta prawdy ma być czarna, a nie z białymi drobinkami.
tak, będzie trochę, trochę mokra, więc jak coś upadnie, to się lepiej będzie trzymało nawet.
A nie zamienić to tak bardziej, wiesz, potem w taki beton?
Nie. Dobra, zacznę od frezu drobnoziarnistego, który jest frezem karbidowym, czyli to są takie frezy najczęściej spotykane w salonach, czy takimi najczęściej pracujemy, bo są po prostu najbardziej trwałe. Na przykład nasz Benek. Okay, Benek siedzi. Wezmę, może zaczniemy tym razem od żelu, bo w ostatnim odcinku był akrylożel, teraz żel. To jest bardzo podobne, to, to i to system światłoutwardzalny. Więc tak, włączę frezarkę na piętnaście tysięcy obrotów. Odpalam i będę frezowała.
Wow, Edyta!
A patrz, jak wysoko jestem, nie?
Ja cię kręcę, jestem w wielkim szoku. Edyta, czyżby, czyżby hit? Ale nie ciasteczka?
Czekaj.
Tak mnie ugryzł skurczybyk, zobacz, tak mnie ugryzł. Ale dobry, dobrze gryzie.
Dobra. Sorry, że jest tak głośno, ale no nie mogę go teraz włączyć. Chcę się trochę oporządzić, żeby wziąć akrylożel.
Władca czarnej płachty prawdy jest czysty.
Rękawiczki nie najgorzej.
Czarna płachta prawdy jest czysta. Czy to, Edyta, moment, w którym zawładnie twoją ręką Ben?
Od razu?
No, no Edyta, no z grubej rury.
Z grubej, od razu z grubej rury?
No z grubej.
No dobra, wezmę akrylożel w, w kolorze covera. Od razu myślisz tak, kurde, no dobra.
Jestem w szoku.
Dobra, to było przez moje klaskanie teraz.
Tu też.
Czyszczenie.
I pan, i władca też został ubrudzony, więc przez twoje klaskanie.
No tak, no bo jakoś się trzeba oporządzić.
Ja jestem w grubym szoku. Informacje z aukcji internetowej macie, dziewczyny, w opisie linku.
Jak wyciągnę, zobaczymy, nie?
Sprawdźcie. Tak, ty już wyciągaj.
Trochę tutaj zobacz.
Test głośności był, Edyta? Był.
Trochę lipa, bo popatrz, no trzeba tutaj.
A, że wychodzi znowu. Instrukcja obsługi była, było na ujęciu.
No.
Długość kabla, króciutki.
Trik z wtyczką w prądzie.
A i widzisz, trzeba jak czyścić, to wychodzić na zewnątrz gdzieś i po prostu na, czyścić na zewnątrz.
A. Waga ponad pół kilograma, ale powiem ci, lekka bestia. Bo wsysa, kurde.
No, bo widać, że on wciąga, a nie rozpyla tego. I to jest naprawdę jeden z lepszych takich z tej niskiej półki cenowej.
No najlepsze, jakie mieliśmy. Chyba najlepsze, Edyta.
No chyba tak, z niskiej pół, naprawdę niskiej półki cenowej to jest jeden z lepszych pochłaniaczy.
Do tej pory. Cena V S jakość. Jestem ciekawy, jak wbijesz w aucie, zobaczysz cenę i potem przyjdziesz do komentarza, do tego filmu i napiszesz komentarz.
Nie wiem.
Jaka jest według ciebie cena V S jakości?
I tak, co mały, ale spoko.
Wymiary? Małe.
Co prawda do salonu jest to troszeczkę, będzie, może to być, w sumie może to być trochę takie wkurzające, że po każdej klientce trzeba to przeczyścić, bo ja teraz cały czas piłowałam to przy salonowej pracy aż tak dużo pyłu chyba nie ma. Myślę, no teraz pobrudziłeś. No dość sporo tego pyłu.
Moc pochłaniania nie było podane.
Ej, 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 weź matę, może wy, wysypiemy.
No to wysyp na czarną płachtę, prawdy.
Na płach, na płachtę?
No tak. A nie, nie, nie klackaj tak mocno, po prostu daj do góry nogami. Kurde.
No jest tego sporo. Je, ale jeszcze tu dookoła jest. Jeszcze by, jakbym klacnęła parę razy, to by jeszcze tego było, bo tutaj jeszcze dookoła jest. Więc no popatrz. Ej, ty dużo tego. Patrz ile pyłu. No nie, no z jednej klientki tak dużo nie ma, to na pewno. Chociaż w sumie trzeba byłoby to zmierzyć wszystko, no ale patrzcie ile tu jest tego pyłu. I to wszystko zostało, to wszystko złapał ten filtr. No. Więc powiem wam szczerze, no.
Moc pochłaniania. Czy była informacja?
Fajny do domu sztos. Do domu mega sztos. Naprawdę mega sztos.
To jest wypas, chyba najlepszy, jaki mógł być.
Do salonu od biedy. Taki jako rezerwowy.
cztery i pół tysiąca obrotów i dwadzieścia przecinek pięć watów. A jak włączyliśmy na maksa, to było ile? Pokazywałem tam, Krystek, daj ujęcie, jak możesz.
Pokazywałeś.
Dobra. Test żel akrożel był wyśmienicie wypadł.
Nawet z Benem se poradził, nie?
Kurde, jak Benowi poradził, to już jest hit pochłaniacz. Woreczek filtr, filtr.
No.
O nie widać.
Filtr zacny. I co jest, co jest też bardzo ważne, bardzo łatwo to wyciągnąć i wyczyścić.
Ej, a nie użyłaś konika prawdy.
No nie musiałam za bardzo tam, no.
No widzisz, pięknie. No to w tym momencie kończymy, Edyta.
No Edyta poleca. Do domu jak najbardziej. Ja do salonu to zawsze jestem za tym, żeby dbać o swoje zdrowie, bo tak naprawdę to jest duża skala, tak?
No z tych wszystkich, które mieliśmy.
Robienia paznokci, ale do domu, paru koleżankom, super. Dla mnie, ja jestem zadowolona bardzo. Albo na wyjazd, coś takiego, żeby sobie robić paznokcie, o.
Te gusta, rozumiem. A może jeszcze gdzie? Na biwak?
Patrz, jakie tipy daję tutaj, a ty jesteś niezadowolony.
A może jeszcze do samolotu? A może jeszcze do koleżanki?
Nie, do samolotu może nie.
A może do znajomej? A może do restauracji jeszcze pójdziemy z pochłaniaczem zaraz? Edyta.
Ja widziałam, jak dziewczyny robiły na lotnisku sobie paznokcie, więc to nic, nic mnie nie zdziwi, nie? Sama bym robiła, gdybym miała wszystkie przedmioty ze sobą potrzebne w walizce i bym się paznokieć złamał. Czemu nie? <laughs> W każdym razie myślę, że test wyszedł. Chyba wszystko pokazaliśmy, nie?
No Edyta chyba tak.
No to...
Już dziesięć razy mam powtórzyć to samo. Czekaj. Informacja z aukcji dziewczyny to będzie w tym, to będzie, wiesz, wiesz, w opisie.
Dobra, to pa.
Test głośności Edyta był?
Do następnego odcinka, pa.
Był chyba. Jakość zapakowania według ciebie? Spoko, tak?
Pa, do następnego odcinka.
Ciao. Zobacz, czy jest w prądzie kabel.